No siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Ardal, a to jest kolejny odcinek z grą Dying Light dwa Stay Human od polskiego studia Techland. Nie będę niepotrzebnie przeciągać, zachęcam was serdecznie do dawania łapek w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali. No i życzę wam, drodzy widzowie, miłego oglądania. Jedziemy! Dobrze, moi drodzy widzowie, zobaczymy, co my tu mamy do zrobienia za kolejne questy. Mamy gońcy, katedrę. Dobrze, ale najpierw bym chciał się przespać, bo zostało trochę czasu do nocy. Się prześpię do dnia i spróbujemy zrobić tego questa związanego z gońcami. sto czterdzieści metrów stąd. Okej. Myślałem, że wyląduje, ale on się zabił. <laughs> Spróbujemy jeszcze raz. sto metrów. Jaki ty mi chcesz to quest dać?
Co robisz?
Parę dni temu widziałem chyba drapieżnego ptaka na niebie. Był większy od pustułki, prędzej jak krogulec. Zastanawia mnie to. Przecież tu nie ma nic żywego. A przynajmniej nie powinno być. Te chemikalia odstraszają nawet szczury.
To prawda.
Wygrzebałem taśmy z nagraniami ptasich śpiewów i próbuję go zwabić.
I jak ci to idzie?
Kiepsko. Albo mi się przywidziało, albo ptak udaje trudnego do zdobycia.
Może nie przemawiasz w jego języku?
Przemawiam. Instynkt nakazuje krogulcom odpowiedzieć na zawołanie innego samca wkraczającego na ich terytorium.
Co teraz zrobisz?
Mam w zanadrzu jeszcze jedną sztuczkę, ale potrzebuję pomocy.
Hmm.
Chciałbym odtworzyć nagrania z jakiegoś wysoko położonego miejsca, gdzie nikogo nie ma.
Masz na myśli konkretne, wysoko położone miejsce?
Wieżę radiową.
Oho.
Może to szalony pomysł, ale gdyby ci się to udało, może uda mi się go wywabić i przyjrzeć mu się stąd przez lornetkę.
Ma to sens?
Tak sądzisz? Pomożesz mi z tym?
Niczego nie obiecuję.
Oczywiście. Jeśli jednak postanowisz pomóc, weź ten dyktafon. Na pewno się przyda.
Mhm.
Przy okazji, jestem Adrian.
Aiden, dam znać.
Okej. Ptasie radio.
Mam nadzieję, że odpowie na nagranie.
Naczelny inżynier zapisał się na metal.
Ptaki drapieżne są bardzo nudne.
Zreperował tę antyczną maszynę do szycia.
Nawet przed upadkiem krogulce rzadko pojawiały się w miastach.
Zaraz przestanie.
Fascynujące to.
Głosić, jeśli będzie źle działał. Działa.
Mamy jakąś skrzynkę, co otworzymy.
Przywrócenie zasilania zmieni przebieg wojny. Inżynierowie S P pracują nad alarmami i elektrycznymi pułapkami.
Pozbierałem trochę rzeczy. Co to jest? Aha.
Godność i pokój, bracie. Walczysz w dobrej sprawie.
No tak. Kuźwa. Spadaj. Nie macie tu.
Nie tym razem.
Spadaj. Kurde. Na dół, już.
Myślałem, że pomożesz mi się rozerwać. Myślisz, że S P nie mają nic lepszego do roboty?
No. Okej. Utłukłem tych kolesi.
Gdzie on się kurwa podział?
Okej. Mam tu coś ciekawego jeszcze do zebrania? Nie widzę. Co ja mam z tą myszką, kurczę?
Abym więcej nie widział tego dupka. Zesrał się ze strachu. Tak właśnie.
Okej, mamy tu kryjówkę. Jest i paczka.
Zrobione. Bułka z masłem.
Szybko poszło. Nieźle.
To miał być test? <laughs> Nawet się nie spociłem.
Ej, nie bądź taki cwany. To dopiero początek. Jak się domyślasz, praca gońca często wymaga przedzierania się przez obszary pełne zarażonych. Do tego czasami w nocy. W ramach tego testu musisz zebrać pięć listów w ciemnej strefie.
Aha.
Upuścił je tam goniec napadnięty przez zarażonych. Będziesz musiał się wysilić, żeby w ogóle przeżyć. A co dopiero wykonać zadanie. Ale dla pielgrzyma to przecież pestka, no nie?
<laughs> No, to już bardziej dla mnie. Do zobaczenia.
Aha, w ciemnej strefie. Mhm. Czyli jednak będę musiał nocą przejść. Ja nie lubię nocą. Okej, poczekaj do nocy. No tak. Kurde. Chciałem to po cichu i sprytnie zrobić. pięćdziesiąt pięć metrów.
Dobra, zrobię sobie te inhalatorki. Czy nie mogę? Wydolności, regeneracji, odporności. Jest. Lecimy zaś na dół. Dobra. I teraz będzie czas zbierania. Po cichu. Gdzie te listy mają być? Jest list. Gdzie następny? Nie wiadomo. Mhm, zresztą muszę je poszukiwać. No dobra. Aha. Trzy. No, przynajmniej się pozbyłem tych zombiaków. Cztery.
Jeszcze jeden powinien być. Pięć. I wrócimy teraz do kolesia. Przy okazji pozbieramy tutaj rzeczy. Okej. Tu jeszcze. To już chyba wszystkie. Nie. Rumianek. Coś zostało jeszcze? Nie. Aha, skorzystamy może z paralotni. Wejdziesz tutaj. Okej. Okay.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
No i pięknie. Mam to, co chciałeś.
Nieźle, spryciarzu. Nieźle.
Nie nazwałbym tego testem.
Ha, poczekaj na ostatni. Staniesz twarzą w twarz z klientami. Na tym polega ta robota. Łączymy ludzi za sprawą wysłanych przez nich listów. Można powiedzieć, że odbudowujemy zrujnowane społeczeństwo. Teraz masz szansę pokazać, na co naprawdę cię stać.
Poradzę sobie. Wiesz lub nie, ale ludzie mnie lubią.
Ha, nie powiedziałbym. Ale muszę przyznać, że twarda z ciebie sztuka. Zaczynam dostrzegać twój potencjał.
Jeśli dasz radę, może jednak pozwolę ci złożyć przysięgę gońców. Tylko lepiej dla ciebie, żeby klienci się nie skarżyli.
Mhm.
Nie będą, obiecuję.
Okej, czy musimy jeszcze przesyłki dostarczyć? Ale to już, moi drodzy widzowie, w następnym odcinku. Jeżeli wam się podobał ten, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam was do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali. I do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!